Natalia narzeka, że, że strasznie się, że strasznie się śpieszę, nie?
Leci jak nie wiem. Jakby mu wszystko mieli wykupić.
No, jesteśmy w miejscowości Heilbronn, e, gdzie jakieś trzydzieści pięć kilometrów, czterdzieści kilometrów od nas. I już wam pokażę, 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 po co tu jesteśmy. No, to już wiecie. Także co wpadnie, to wpadnie, zobaczymy, co się dzisiaj udało polować. Generalnie porcelana. A ty młoda co dzisiaj?
Nie wiem. Co mi wpadnie w oko.
Co będzie? Może się uda. Dobra, to miłego oglądania. Jaką, jaką, jaką ładną szafeczkę tutaj pan ma. I jeszcze Polak. Za trzydzieści pięć euro chce ją. To jest odnawiane, przyjrzyjcie się. Tutaj drewienko zostawione, a reszta na, na zielono pomalowana. Piękna, piękna robota. Fajna robota. O, nawet osłonka jest założona, żeby ścianę nie rysowało.
O kurde, jaki czarodziej.
Natalia znowu zaczyna z misiami.
<laughs> Ja się cofię. <laughs>
Ja nie mogę. Cofasz się naprawdę.
Ale to taki, ta, taki był, tylko miał jeszcze jedną mordkę. To jest choroba.
Ty jesteś chora.
To jest choroba, patrz jaka piękna.
Pokażę. Pokażę.
Trochę popękana, ale jest piękna.
Ja nie mogę. No troszeczkę przeszła.
Takie lubię. <laughs> Takie, takie lubię. Ja
No, rameczka piętnaście euro. Pewnie by się jeszcze zbiło. Może weźmiemy. Ja pierniczę, że takie rzeczy jeszcze się kupuje. Te miśki to chyba na każdej giełdzie były.
Pozdro dla Oli, dla Basi, dla Ani
Czekaj, można zrobić dwa naraz.
i dla całej ekipy.
Kto miał Pikachu? Ola?
Ola miała Pikachu.
<laughs> Pozdrowionka.
Mhm.
Weź troszkę do góry. Za piąteczkę. I co to jest? To jest malowane?
Nie wiem.
No piękne. I monetki po jeden euro gość ma.
Ciekawe co to jest. Ex Libris.
Nie mam pojęcia, co to za kraj jest. Ale za jeden euro to mnie kusi, tutaj ma więcej.
Ładnie to wygląda. Muszę się...
Muszę sprawdzić pierwsze, czy to jest jakieś srebro.
To chyba się ślicznie namalowana.
Facet miał jeszcze całą zgrzewkę, nie wiem jak się to nazywa, cały plik banknotów za osiem euro. No i jeszcze lorneteczkę od niego wyhaczyłem. Super. Za ósemeczkę też. I polski akcent też się trafił. P R L K. I tutaj pan Polak sprzedaje. <laughs> Za ósemeczkę. Kurde, jakaś seria chyba. Prawo serii się sprawdza.
A ja sobie kupiłam kolczyki, bo bardzo lubię kolczyki.
Hmm. Natalcia sobie kupiła piękne kolczyki. Pokaż.
Są takie z sreberka.
Sreberka. U tego pana Polaka, co ja kupiłem.
Z turkusem.
Tego P R L K. No i fajne.
No, ładne, no.
Fajne.
Mają jakieś...
Preciosi. To jakieś włoskie będzie. No, raczej tak.
Może być.
Ale ta jest ładna. Ajaj. A, z luźnym dekielkiem.
Pokazuje mi skrzyneczki, a później choruję na skrzyneczki.
O, tutaj. Jakie fajne schowane.
Ja lubię skrzyneczki.
Patrzcie na tą rybę. Ach, die ist schön. Mm, kocham łyżeczki. Patrzcie, ile tu puncy narąbali. Cała masa. Angielska łyżeczka. A ta druga to nie wiem, ale też mi się podoba. Patrzcie, co wpadło.
<laughs>
Włocławek.
No, pani mi dała za, sprzedała mi za dwa euro obydwa.
A to chyba nie wiem, nie wiem co to będzie, jakaś sosierka albo coś, nie wiem. Też Włocławek.
Ale choruję na, na ten, na polską ceramikę.
Za dwójeczkę, idealnie. Lecimy dalej. Piękne są.
Za osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt euro uchwyty.
To są rosyjskie raczej, tak?
Rosyjskie raczej. I próba srebra jest osiem siedem pięć. Gdzie to jest?
No. I tutaj u mnie jest.
Tutaj osiem siedem pięć.
No.
No szok. Okej, danke. O, to jest noch, to jest noch Kleingeld. I jesteś moja. O, piękna jesteś. Anglia. W ten sposób. Ten Flohmarkt to jest jakieś szaleństwo. <laughs> Patrzcie się na to.
Ja sobie skórzaną y, tą torebkę kupiłam.
Taki fajny koszyczek szklany. To będzie na pewno stare, bo tu ma bąbelki. Pozdrowienie dla Kaniowskiego, który kocha się w szkle. Natalia następną torebkę kupiła. Natalia się teraz przerzuciła.
Piątka.
Natalia się przerzuciła na torebki.
Piątka.
Dzisiaj druga torebka.
<laughs> Druga torebka. Ułożone.
Tutaj są ładne rzeczy.
O.
Patrz, cały secik jest.
Cały secik.
Ale ładny.
Ładny.
Ale ładny.
Ciekawe, ile kosztuje.
No, odgrzewacz jakiś. Na góry, górze moździerz. Ale świetne lampki. Świetne. Ja piernicz. Ale bym je szarpał. Ale gościu ma niezłe ceny, także nawet se głowy nie zawracam.
I tu jeszcze taka świnka na szczęście. To chyba solniczka jest. No dokładnie, to solniczka. <laughs> I troszeczkę muzyki dla relaksu też się przyda. Mnie się ostatnio Celine Dion spodobała. Natalia wymięka. Natalia mówi, że nie chce robić drugiej rundy. A druga runda dopiero odsłania karty.
Nie ma drugiej.
No cóż, dzisiaj sobie będziemy musieli odpuścić.
To duży jest.
Jest ciepło, myśmy są poubierani. W sumie ja w krótkim rękawku. No ale cóż. Dzisiaj sobie będę musiał odpuścić. Mamy w pół do pierwszej, więc sobie najwyżej wcześniej odpuścimy. Co mi teraz wpadło? Stary kodeks drogowy. Z którego roku? November trzydziesty siódmy. No to to już mnie rozwaliło. Patrzcie się. Piękniusi. Piękniusi jest. Oczywiście sreberko osiem trzy pięć. Będzie stary zegarek. Może nawet jeszcze działać. I teraz słuchajcie, cena. dziesięć euro. No nie wierzę. Co się tam chowasz? No ale piękny, nie?
A mi się te spodobały.
Angielski.
Popatrz, jakie ładne są. Pewnie stary.
Mhm.
Włoski.
Ładne, ale są dwa.
No.
Można byłoby wziąć, jak ci się podobają.
<laughs>
Tutaj piąteczkę.
Oder wartest auf den, dann kannst du mit dem besser verhandeln. Ich habe jetzt nur was gesagt.
Piąteczkę za te trzy. Raz, dwa, trzy.
Keine Ahnung.
Hmm. Ryzykujemy jedną szalkę za jeden euro. Zobaczymy, czy to uran jest. Chociaż tak się, tak się fajnie błyszczy. Taki kolorek jak uran.
Ja mówię, że nie.
Natalia mówi, że nie. A kto przegrywa, stawia dzisiaj lody.
<laughs> No ty.
Dobra, no to zobaczymy, kto będzie dzisiaj lodzika jadł. Natalia czy ja? I tak, e, chyba się już będziemy zbierać. No, a przy aucie jeszcze wam pokażemy, co wszystko wpadło. Ja już właśnie znalazłem Natalię. O, jest Nati. I Natalię znalazłem gdzie? Przy kurczaku z Rożna.
No.
Jest Natalia. Co tam znalazłaś jeszcze?
A.
Dzisiaj Natalia kupiła trzy skórzane torebki. Ja nie mogę. Pokaż mi to.
Villeroy Boch, Rusticana. Nie kosztuje jakoś dużo nawet, ale bardzo ładna.
Ile dałaś?
trzy euro.
Ja pierniczę. No fajnie.
Śliczny się.
Dobra. Tarara, Moskwa.
Natalia mi uciekła. Muszę ją dogonić. W końcu trochę cienia. Już nam dało popalić. Ja pewnie będę miał karczycho opalone. <laughs> Dobra, co? Idziemy do auta. W aucie się wypakujemy i taki zrobimy krótki blik na, na to, co żeśmy kupili dzisiaj.
Tak.
Bello, co nam powiesz? Oj, zdecydowaliśmy się nagrać takie podsumowanie z grubsza w domu, bo trochę nam dogrzało. Jesteśmy u siebie na balkonie. Możecie sobie od razu zobaczyć, jakie widoki mamy.
Tutaj
Natalia już jest na miejscu.
swędzi mnie, bo mnie opaliło.
Co ty gadasz?
No.
I co? Po kolei, nie? Jedziemy. Porcelanka angielska. O, nie w tę stronę. Porcelanka angielska. To mi się podoba. To jest fajny koszyczek. Widać, że to stary jest, bo ma mnóstwo bąbelków. Lorneteczka. Patrzyłem tutaj na tą markę. Perimegascope. <laughs> No od razu wyskakują te e, całą masę pieniędzy. Patrzcie na to. Aż miło popatrzeć, tylko tyle, że to gówno warte. <laughs> Ale, ale widok jest niesamowity. No i Natalia sobie kupiła dwie torebunie. Dwie? Trzy. Pokaż tą trzecią.
Trzecie jest. I wszystko skórka.
No, to jest skórzana torebeczka.
Picard.
Picard.
Za parę groszy.
Porządne te. E, wpadły mi cztery zegarki kieszonkowe. Babka nie wiedziała najwyraźniej, co sprzedaje. <clears throat> Po dyszce. Jeden chyba mi kosztował piętnaście. Rosyjski kosztował mi piętnaście euro. E, Moskwa. Proszę. E, Urania. One są naprawdę drogie i, i fajne. To jest ogólnie srebro, zresztą widzieliście. Tutaj ten Langendorf. Ten drugi to chyba też jest Langendorf, tak podejrzewam. Oczywiście bez łyżeczek się nie obyło. Moje łyżeczunie kochane. Nati wyhaczyła Włocławek. Proszę bardzo. Tutaj taka nalewajka. To nie wiem, do czego by to mogło być.
Sól i pieprz.
Na sól i pieprz.
Mhm.
Tak?
No w Polsce się tak zawsze robiło takie
Hmm. Ciekawe. Mój talerzyk angielski też. Stara Anglia. Villeroy Boch.
Nam się bardzo podobają porcelanki i, i ceramika. I co ciekawego, Verkehrsrecht drogowy. Oj, nie chcę wyostrzyć dziad. Dobra, mniejsza o to. Mniejsza o to. I e, coś ciekawego, co nie nagrywałem, albo nagrywałem, ale chyba nie. E, jest to ciekawa rzecz. Porady e, o zarządzaniu gospodarstwem domowym, w jakiś sposób finansowy, e, takie pobożne życie i tak dalej. No i bardzo fajna data. Tu jest tysiąc siedemset piętnasty. Zajrzyjcie sobie do środka. Ciężko się to czyta, uwierzcie mi. Ale da się to przeczytać, da się to czytać. Jest to do ogarnięcia. Taszka jedna, druga, chyba wszystko pokazaliśmy, nie? Aha, no, no i mieliśmy to sprawdzać, Natalia pokaże.
No i tam jest.
Ja chyba nawet już teraz jestem coraz bardziej sceptyczny do tego. A, wygrałem!
A nie!
<laughs> Wygrałem!
O nie, jest uran.
Mamy uran. Mamy uran.
A jednak.
<laughs> Miałem nosa. Miałem nosa.
<laughs>
Byłem sceptycznie nastawiony do tego.
Jeden euro.
Jeden euro za uran glass. No nie mogę.
O nie, ty dziadu.
No, so, no to strzał.
No zostawiam lodzika.
No, nie ma problemu.
<laughs> Kurde, bym nie powiedziała.
Ładnie, równomiernie świeci.
Nie powiedziałabym, bo ten jest ciemny fest, no nie? A tamto co mamy?
No, moment, momencik. Tutaj dla porównania wam położę. Popatrzcie się, jak ona świeci. Te ranty to są po prostu przejasne. W dzień tak jasno świecą. Odbijają ten, ten ultrafiolet. O, nasza pszczółka przyleciała. Dobra, wracamy do uranu. Jest mega.
I, i, i.
Bardzo się cieszę.
<laughs> Masakra, a jednak.
Także jednak wygrałem.
No ja ci powiem, wygrałem. No.
<laughs> Tak więc my się z wami żegnamy. Było fajnie na Flohmarkcie.
No.
No, parę fajnych fantów naprawdę wyskoczyło i jak macie taką zajawkę, że się wam takie rzeczy podobają, nie trzeba naprawdę wiele pieniędzy udać, żeby coś kupić. Jest mnóstwo okazji, ludzie po prostu się chcą czegoś pozbyć i za grosze, dosłownie za grosze, także polecamy.
No tutaj tak jest miękko.
Jeździcie na Flohmarkty, jeśli się wam to podoba, nie odpuszczajcie okazji.
<laughs> Nie.
Trzymajcie się i do następnego.
No. Pa.